Ze swojej strony chciałbym wszystkich zaprosić do startu w Grand Prix Mazur wędkarskim. Już pierwsza edycja jest w maju, 24-25. W sumie jest to cykl 5 imprez. Fajna, kameralna atmosfera i potencjał na pewno na dobry czas i na fajne ryby. I spotkanie koleżeńskie. Ja hołduję w ogóle tego typu inicjatywom, imprezom. Wspierajmy tą naszą turystykę wędkarską na Mazurach.
Urząd Marszałkowski, Gmina Mrągowo, Miasto Mrągowo, Gmina Piecki, Gmina Sorkwity i Powiat Mrągowski. Te instytucje wspólnie tworzą piękne wydarzenie, jakim jest Spinningowe Grand Prix Mazur. Już niedługo na wodach powiatu mrągowskiego, na pięknych jeziorach odbędą się sportowe zmagania wędkarskie.
Witajcie kochani, Wojtek Bućko, sklep wędkarski Amur Mrągowo. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na startującą w tym roku imprezę Spinningowe Grand Prix Mazur. Pierwsza z cyklu imprez już 24 i 25 maja na terenie gminy Mikołajki. Można wystartować w pojedynczych zawodach, można występować w całym cyklu. Czekają nagrody, czekają ryby. Nie czekajcie, zapisujcie się.
Sklep wędkarski JOR zaprasza Was serdecznie na spinningowe zawody Grand Prix Mazur. Będzie fajna atmosfera, będą na pewno fajne ryby i zapraszamy Was bardzo serdecznie.